I proszę Państwa, mam newsa fajnego. Sklepy w niedzielę w Chorwacji otwarte, przynajmniej w Makarskiej. Konzum. Więc zrobimy sobie zakupy dzisiaj, jemy w domu. Tak, Izabela gotuje i wymyśliłam, że zrobię spaghetti. Mhm. Bo to nasz ostatni dzień, więc chcemy wspólnie fajnie spędzić czas, a potem pewnie spacer Baška Voda.
O!
I będzie ekstra.
Tego nam trzeba.
Tak, tak, tak. <laughs> Do winiarni.
Rodzinka cztery plus jeden, vlog z Chorwacji. Zaczynamy.
Co, banany musimy wziąć. A koszyka nie mamy. Uj. Nie sięgnę.
Hej, no.
Grażyna sobie poradzi. O, widzisz? Jest. Czekaj, czekaj, czekaj. Proszę. Grażynka sobie poradziła, widzisz?
No jest. Ja już widzę kapelusz dla ciebie.
Dobrze, zajmijmy się jednym. Chciałeś winogron, a już go nie chcesz.
Tak, możesz wybrać.
<laughs> Muchy latają. Full much, nie, nie chcę.
Twój kreat
No, no. Tutaj fajny. Ale ja tak tyle ich mam, wiesz.
z panterką.
Fajny, fajny, ale ja mam dużo kapeluszów. I w sumie najbardziej jeden lubię. <laughs> Zawsze tak jest. Piotrek, podnieś.
Daj pozbieram.
No, ja okularów nie chcę.
To nic nie na plaży, zobacz.
Nie będę nurkować. No, zrzucają ludzie.
O, i zobacz. W Chorwacji też można kręcić pornosa.
No, pornosy można kręcić.
To takie duże.
Dobrze, ale to inny film. Nie kręcimy.
No to wiem.
Trzymaj. Ja będę się skupiać na nagraniu.
Ogórek.
Mamy w domu jeszcze jednego ogórka. To nie. Banany, Piotrek, na rano. To dwa tylko kupimy. Bo na śniadanie nam potrzebne. Akurat.
Myślę na drogę?
Chociaż od banana po drodze, no to weź cztery. Bo faktycznie może.
Jeszcze droga daleka?
Może wezmę taki jakiś... Masz tam worek?
Nie ma.
Weź jakiś worek. Takie brzoskwinki wezmę. Wyglądają fajnie, ładnie. dziesięć złotych kilo. To dwie za cztery wezmę.
Worek czy nie ma?
Ta jest fajna. Jeszcze jedną.
Mam jeden cent.
Dobra. A to w Niemczech też kosztuje jeden cent, więc spoko. Sorry, że tak wybieram, ale chcę w miarę, żeby były. Banany. Ile kosztują w ogóle? Nie wiem, chciałam wam powiedzieć jeden dziewiętnaście, awokado jeden, ale, ale widzę już zielone, twarde.
Ale to będzie cena z aplikacją.
A możliwe. Bo ostatnio mieliśmy przygodę, że trzeba mieć aplikację.
Pamiątki. Makarska. <laughs> Oliwa.
Jakbyśmy mieli tak za każdym razem te pamiątki przywozić?
Batoniki?
Tak, to mamy.
Mamy na jutro?
Tak, mamy jeszcze.
Ziemniaki euro, euro dwadzieścia dziewięć. pięć kilo trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Może chcecie wiedzieć.
Mi się te podobają.
Mhm. Kefir. Starczy nam na rano?
Tak, mamy.
To czyli tego nie musimy kupować.
Cały dukat mamy.
Mhm. Kefir pistacjowy. Patrz, może to sobie weźmiemy do obiadu.
Dobra.
Ja bym to się napiła. Pistacja. Sięgnij jeszcze jeden. Wiśnia jeszcze jest. Może chcesz wiśnię?
Nie, ja mam stacji.
Co nie? Dobra.
Ale czekaj, co się chcesz?
Nie, chyba. Ale tu wszędzie trzeba mieć kartę. Także to i tak będzie pewnie euro sześćdziesiąt dziewięć.
A.
To nawet nie masz co patrzeć. Nie będziemy.
Ja się znowu się spytam, czy masz kartę.
Nie będziemy aplikacji używać. Piotrek ostatnio pani się spytała, nie możesz swojej karty dać? A ona, nie, nie, nam nie wolno. A w Polsce jednak, no, wbijają swoje.
Ja powiedziałem jej, że w Polsce można, nie?
Tak.
A ona mówi, nie, tutaj nie można. W Polsce można, tutaj nie można. Przejęta była.
Kawy na drogę nie. I co robimy? To z-, chyba spaghetti zrobię. To jak nie bierzemy.
Ja jestem za.
To czyli sos pomidorowy. Ja bym wzięła coś takiego, wiecie, chorwackiego chłopakom przywieźć, ale ja nie wiem, czy to się nie popsuje. Jest tak gorąco, że nie będę ryzykować.
Później można zemstę Chorwata przywieźć do domu.
<laughs> Ale te może byśmy wzięli na drogę. Seven Days. Jakie smaki mają jakieś inne? Biały jakiś jest.
To dużo to są.
A jaki to smak?
Nie wiem.
Tego nie widziałam u nas.
Ja też nie wiedziałem właśnie.
To fajne. Mhm. Double. Tu są te wielkie.
Ojej.
Ty wielkiego chcesz czy małego?
Nie, mało.
I co? Pooglądałam, pooglądałam i wezmę zwykłe. Z czekoladą po prostu. <laughs> Ale nie wiem, czy te nie są z ciemną. A może te?
Dobra.
Te weźmiemy takie, nie?
Dobra.
Z podwójną, białą i, i ciemną. Wiem, wiem, rzucam kamerą, ale możecie popatrzeć na ceny takiego filmu. Stricte z cen nie będzie, bo uważam, że nie ma potrzeby. Dla zainteresowanych.
A tu widać pieczy, pieczywko.
Tak, tak, ceny.
No ceny takie niemieckie, nie?
Takie niemieckie, tak, można tak powiedzieć. Niektóre rzeczy są droższe, niektóre tańsze.
Musimy się tak przeliczać na, na złotówki.
Wodę musimy wziąć, bo kupiliśmy sobie gazowaną.
To już w euro to oni se przeliczą, to już...
A patrz, tutaj masz gotowce, patrz, na przykład masz tego.
Mhm. No widzę, widzę, gotowce są. Czewapi. Jaka mortadela wielka.
A patrz, a tam jakie pierogi ogromne.
Mhm.
Fajnie wygląda.
No. Żebyśmy nie przeszli, tu muszę iść na ten dział. Nie, tu. Weźmiemy sobie jakiś gotowy sos. Żeby nie trzeba było robić. Szukaj.
A tak jeszcze od razu cenę możesz pokazać.
Coś bazylia, coś takiego.
A to jest z tego, z żółtych, tak? To jest...
Wow. No. <laughs> Zobacz, jak wymiotło. Ludzie wykupili, bo gotują w domach.
No bo to fajnie tak szybko ten...
Tak.
Tu z boku są jeszcze sałat, sos takiego.
No nam taki malutki by wystarczył, nie? Słoiczek. I to na raz.
Tak.
Znalazłam taki chorwacki sos, bolognese. Zobaczymy, przetestujemy. To tak, makaron, ewentualnie jakiś pieprz albo chili. Coś, żeby dopieprzyć.
No to... Nie wiem.
Chcesz pieprz?
Nie zależy mi.
No może taki sypki po prostu wziąć, tu mu jest. Szukamy makaronu. Coś jest.
O.
Chciałabym jakiś chorwacki. Chyba ten po prostu. Zobaczymy. I mięso. Fajne by było z mięsem, bo można też tak zjeść oczywiście, ale... Barilla mega droga. Prawie cztery euro. Mhm.
No ja dlatego chcę bolognese, bo to z mięsem, nie?
Tak. A to może tam być mięso? W tym słoiku.
Ale to tak...
Właśnie.
To ile tego mięsa?
No to ile tego zjesz? Przeczytaj, czy nie ma mięsa. Jeszcze weźmiemy ser. Taki znalazłam. Prezydent. Zobaczymy, bo fajna mała porcja akurat na raz. I jeszcze sobie weźmiemy takie pomidorki do tego spaghetti. O, ładnie zrobię, będzie pycha. Po Nugalu głodni, zmęczeni. Postanowiliśmy dzisiaj w domku zjeść. Co to za czekolady mają? Chciałabym im coś przywieźć słodkiego, ale wiecie, w taki upał ciężko. Mieliśmy batoniki proteinowe na plaży. Wszystko się roztopiło. Dosłownie. Staram się wam tak pokazać te ceny. Ale sami rozumiecie, że to długo by trwało, jeżeli bym... No to stoisko was nie interesuje, to też. Co tu jeszcze są? Chemia też nie. Konserwy?
Mąki, nie? To idziemy dalej. Tu byliśmy. Może tu coś słodkiego. Wezmę popcorn. Mam ochotę.
Wziąłem trzy.
Dobra.
Wziąłem to Jana.
Jest super. Pringlesy trzy sześćdziesiąt dziewięć. Tak myślę, co ich jeszcze interesuje. Popatrz, ta woda ile kosztuje tu.
Patrzę, euro pięćdziesiąt dziewięć, cała taka długa.
Euro dwadzieścia pięć, a my płaciliśmy dwa dziewięćdziesiąt, a wczoraj dwa dwadzieścia w y, Starej Gradzie.
No.
Mhm. Może sobie weźmiemy spróbować inne? Z kolagenem.
Możemy.
Kolagena jest, happy jest. Z kolagenem ja bym wzięła.
Dobra.
Różowe. Wiecie, kolagen w naszym wieku to się przyda.
To na którego wziąć?
<laughs> To starczy nam dwie.
No może wziąć jakieś ten, co to jest? Wiesz, wiesz.
To jest miętowe.
No.
Refresh. One fajne, bo z witaminami. Tamta kolagen.
Ja nie wiem, czy to jest zdrowe, ale taką miętę bym sobie wziął.
Ja też nie wiem, czy to zdrowe, ale...
Chcesz miętę?
Nie, ja nie.
To jest
Ja z biotyną. O.
Masz z biotyną?
Tą pomarańczową. Tak. Jeszcze tu jest z witaminą młodości. E.
Gdzie, która to jest z biotyną?
Pomarańczowa.
Są dwie. Happy Narcia i Orange.
<laughs> Widzicie dwie? O co chodzi?
Eee, okej.
<laughs> A co jeszcze? Woda. jeden euro. Półtora litra. Tak mniej więcej. Czy warto wieść? Jeżeli nie pijecie wody z kraju, <laughs> z kranu, sorry, <laughs> z kranu, to nie warto.
Kiedyś co niektórzy narzekali, że biorę, rozpakowuję nową wodę. A proszę, w Konzumie wody są pojedynczo i w paczce. I to fajnie, każdy sobie bierze, co mu się podoba. Tylko jak starsza osoba ma wziąć z takiej górnej półki, to naprawdę musi się nieźle postarać.
Iza i Piotr, przygoda zaczyna się sama. Na Rivierze Makarskiej czekają cuda. Może będzie nuda, ale wy się nudzić nie będziecie. No cóż, taka prawda.